Wyobraź sobie, wchodzisz do rzeki i to jest na początku taki potok do kostek. Potem kawałek dalej wchodzisz znowu i masz wody do kolan, potem znowu do bioder, do pasa, po piersi i w końcu ta woda, ten nurt porywa cię i czujesz taką ogromną przyjemność, że pływasz w niej. A kiedy się rozejrzysz na boki, to widzisz po obu stronach rzeki drzewa, piękne drzewa rosnące, dające cień w skwar, owocujące. I taką właśnie piękną wizję miał Ezechiel i jest ona napisana już pod koniec, tak jakby na osłodę całej księgi Ezechiela, która generalnie zawiera lamentacje, żale, biadania, a więc generalnie taką gorzką prawdę, bo taką treść dostał po prostu do podzielenia się z ludem Izraela, który robił we, we własne gniazdo i trzeba to było posprzątać po prostu. Jednak ta księga, jak Ezechiel mówi, jest słodka w jego ustach, dlatego że ta prawda uwalnia, oczyszcza. A ta rzeka jest dlaczego osłodą? Dlatego, że jest pięknym obrazem życia, dojrzałego życia z Bogiem i dla Boga, gdzie <laughs> Bóg nie tylko chce ci obmyć stópki, podmyć tyłek lub coś innego, ale chce cię zupełnie porwać, pochwycić w Duchu Świętym, wziąć dla siebie, dla swoich pięknych, wspaniałych celów. I właśnie to symbolizują te drzewa, które rosną po obu stronach rzeki. Zresztą drzewa mamy też w psalmie pierwszym chociażby, gdzie sprawiedliwy człowiek, który nie idzie za radą bezbożnych, który ma upodobanie w Panu, jest właśnie porównany do takiego drzewa, które rośnie nad strumieniami wód i wydaje owoc zawsze we właściwym czasie i jego liść nie więdnie. Właśnie życie wierzącego bez względu na okoliczności jest takim owocującym drzewem nad strumieniami wód. Jezus w ostatnim wielkim dniu święta, a było to święto namiotów, dobrze się składa, bo akurat dwunastego października skończyło się to ostatnie Sukkot. W ostatnim wielkim dniu, dniu święta Żydzi mieli taką ceremonię wylewania wody i zwyczajowo to powodowało tak niesamowitą radość, tak głośną radość, że było ją słychać w każdym zakątku, w każdym podwórku Jerozolimy, tego miasta. I w tym dniu Jezus stanął i zawołał donośnym głośna, głosem, że jeżeli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, to niech przyjdzie i pije. A zapewniam, że z jego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. A to, wyjaśnia Jan w następnym wersecie, mówił o Duchu Świętym, który miał być dany wszystkim tym, którzy uwierzą w Niego. Zachęcam, żeby wejść głębiej, dać się porwać. I to każdego dnia to jest twoja i moja odpowiedzialność, mój bracie, moja siostro w Chrystusie, żeby wchodzić głębiej i dać się porywać Duchowi Świętemu. A jeżeli jeszcze go nie masz, no to uwierz, uwierz w Jezusa, bo to jest twoja decyzja.